Jagienka po swoim haniebnym wyrzuceniu na gnój wyjeżdża do miasta, gdzie chodzi na dyskoteki. Interesuje się sztuką. Wielu chłopaków za nią lata, ale ona cały czas wspomina dobrego Borynę. Jedzie na wieś. W progu domu stoi kochanek Jagienki Antek. Od roku jest wdowcem.
Jagienka!
Antek!
Po tym incydencie Jagienka zapomina odwiedzić grób Boryny. Jagienka bierze ślub z Antkiem. Jagienka wprowadza nowy styl do domu Antka. Nieoczekiwanie we wsi mówią, że Boryna ożył. Na wieść o tym, że Jagienka wzięła ślub z Antkiem i żyje w jego chałupie. Było to ostatnie kuszenie Jagienki.